Ja oczywiście mam widzowie z tej strony Naoto i to kolejny odcinek z Bloons Tower Defense 6. Trochę mam podgłośnie Bloonsy, a ja dawno nie nagrywałem. No i oczywiście jesteśmy na moim drugim koncie, bo moje główne konto nawet mogę pokazać. Nie? Jeśli jestem zalogowany na Epic Gamesie, ale raczej jestem, także mogę pokazać wam nawet to się dzieje. Chyba że się naprawiło od czasu, jak patrzyłem, a patrzyłem wczoraj. Także bo wątpię, że się naprawiło. I wątpię też, że mój internet się szybko załaduje. Klasyk, klasyk. To jest po prostu klasyk, widzowie, wiesz, u mnie, że mój internet po prostu się taką pałę się nie da wytrzymać z tym internetem, naprawdę. Nie no. Dobra, ja sobie to wrzucę na drugi monitor, żeby to mi się, żebym widział, kiedy to się odpali. A dzisiaj lecimy sobie z dziennym wyzwaniem i mamy Halloween. I to jest smutne, że rok temu też już było to Halloween. Ja już nagrywałem, jak było Halloween. Więc tak przykro, w sensie, że to już rok nagrywam. To jest... Kurde. Okej, mój Epic Games już prawie działa, a my sobie polecimy z tym dziennym wyzwaniem. Bukanery tylko. Okej, mi pasuje. A jaki bohater, bo nie patrzyłem? Etienne, Benjamin, którego nie mam. Okej. A ile rund? 45. No to jest do zrobienia, bardzo łatwiutko. W sumie. W takim razie. Robimy to na chillku, ja nawet mogę 60 zrobić. O ile mam ulepszonego Bukanera aż tak. A mam, dobra, to ja mogę nawet większą rundę zrobić. Mogę 60 zrobić w sumie. Bo mam czas, mam ulepszoną małpkę, także mogę. To mi szkodzi. Nic mi nie szkodzi. No mój Epic Games... No. No. No ta. Weźmiemy sobie hotshota i za chwilę double shota kupujemy. I będziemy mogli kupić kolejnego Bukanera. To jest za darmo w tym. Na Epic Games Store. Nie widzę. No. Mega, kupujemy double shota. Lecimy z kolejnym. Co mi się tu pobiera? No, no, no. A, Epic Games Launcher mi się chce pobrać. Stacja pause. Pause. Nie mogę pause. Resume? Aha, Bloonsy mi działają już. Już nie ma biegania, jak ostatnio. Patrzcie. Naprawiło się, już jest resume. Dobra, no to ja pobieram. Okej. Tego update'a. I jutro już mogę nagrać dla was odcinek z głównego konta w końcu. A właśnie, miałem Bukanera kupić. Ale to ja chcę go... My będziemy grać pod kasę. Chyba nie. Nie opłaca mi się pod kasę. No, nie ma sensu najmniejszego grać pod kasę. Jak mamy tylko tam do 60 rundy. Chyba że zrobię, co będę chciał i mi zostanie kasy, to mogę zagrać. Ale na razie nie ma najmniejszego sensu.
Chociaż dobra, no i tak ja chcę mieć wszystkie trzy ścieżki. Zagramy, tak. O, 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 przepraszam. To przypadkowo mi się pokazało. Jak ja się cieszę, że Bloonsy nie wywalają ekranu, jak się na drugim monitorze coś robi. Gdyby wywalało, to ja bym nie wiem. Załamał. Takie fajne ułatwienie. Dawaj, Merchant Man, Merch. Ja zawsze to źle wymawiam chyba w ogóle, tak strzeliłem. Chyba zawsze mówię to źle, ale kupujemy sobie go w końcu. I chyba Grape Shota z hotshotami, tak szczerze. Jezu, o co chodzi? Co mój Spotify robi? No. <laughs> Nie wiem, widzowie. Kupuję Destroyera. Chcę sobie odpalić. Piosenkę i mi się to zatrzymuje mi się sama. Aha, inna już nie. No to mega. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Nie. A może słyszycie jednak? Ja? Nie, nie powinniście słyszeć. Nie powinniście. Mam nadzieję, że nie słyszycie faktycznie. Bo to nie byłoby zbyt fajne. Czyli. Bo mi wywali. Wywali prawa autorskie. Dlatego bym nie chciał. Dobra, co my kupujemy? Favorite Trades. Tylko że tego się nie da usunąć. Byłoby fajnie. Kupujemy kolejnego Merchantmana. Możemy tego z double shotem kupić. O tak. Dobra, no to mamy 1000 co rundę tak naprawdę. Więc możemy sobie kupić coś. Albo kupić kolejnego Merchantmana. A potem Favorite Trades. Możemy też tak. Tak zrobimy. No, ale tutaj Destroyer to leci nieźle. Musimy kupić Monkey Pirates. Zapomniałem o tym. Nie ma win. No, no, no. Free play. Lecimy. 60. rundę. Dobra, Monkey Pirates. Ale no niestety muszę go postawić tutaj. Ale brakuje nam Monkey Pirates z double shotem. Ja wiem, że to nie przejdzie i tak, ale no chcę mieć wszystkie ścieżki, tak? A, no i w takim razie muszę też kupić Destroyera z Crow's Nest. Dobra, i na razie sobie dajmy radę. A, bo wszyscy mają czwarty tier, tylko nie ten, Destroyer. Czy musimy kupić Aircraft Carrier teraz? Okej. To kupujemy, widzowie, zaraz. Kupujemy, kupujemy. O, już teraz nawet kupujemy. Widzicie, jak szybciutko? Nieźle. Bez sensu to kupowałem, bo on już nie będzie robił damage'a praktycznie w ogóle. To było bez sensu strasznie. No dawaj, chcę favorite trades kupić. Dziękuję. Coś mi pogryzł mój popfiltr? Co? Nie wiem. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Ja mogę to podwyższyć? Nie, bo na pewno tak mogę, ale. A no, bo mogę tak, ale wolę.
O. Da się, dobra. To może teraz mnie lepiej słyszycie w sumie, bo mam wyżej mikrofon trochę. No. Teraz może trochę lepiej mnie słychać jednak. Ja mam dziwny ten mikrofon, bo on tak, kurde, lata mi strasznie w tym takim pojemniczku na niego. Nie wiem, jak go jakby tak wziąć, żeby on nie latał. Nie mam pojęcia, jak to się robi w ogóle nawet. Nie wiem, po prostu, no nie wiem. Ale mamy zaraz rundę 60, tak w ogóle, widzowie. Dobra, 59 runda, już dosłownie teraz mamy Carrier Flagship. No i udało nam się. Juhu! Wow, nie, losowe chyba wybiorę. Dobra, co ja chcę ulepszyć? Może coś magicznego? O, to tak. No i dobra, lecimy z zaawansowanym dziennym wyzwaniem. Okej. Oby był druid, oby był druid. Dobra, widzowie, a więc robimy tak. Chciałem go tak ulepszonego, mam. A czy alchemika mam? Mam, dobrze. Wspaniale. Stawiamy sobie tutaj Glue Gunnera, kupujemy mu Bloon Liquefiera i Glue Splatter. No i sobie lecimy. Dobra, i teraz. A, jeszcze nie teraz, okej. Dobra, sprzedajemy. Kupujemy alchemika i ulepszamy go na Bloon Master Alchemist. I tyle! Udało się! To całe dzienne wyzwanie! Juhu! Juhu! No bo nic więcej nie ma, no bo koło paski mam robić, samemu mam grać. Mógłbym w teorii, ale no nie. Bez przesady. Muszę te... Pogrę trochę te blunsy. Tak samemu po prostu. No muszę zrobić te, no. Ile? 6? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, okej. Źle policzyłem, przepraszam bardzo. Oddaję hołd. Czy honor? Nie wiem, co się oddaje. Nie mam pojęcia. Mam jakieś fajne te? Dalej chyba nie mam baneru, nie? Na głównym koncie. No nie mam. No dobra, widzowie, co? Tak naprawdę ja nie mam co wam dzisiaj pokazać innego w tym odcinku. Także ja się będę z wami żegnał.
I co? Widzimy się, wy to oglądacie w piątek.
Chyba. Także mi się zdaje, że widzimy się w czwartek. Tak szczerze. Czwartek! Sobotę. Chyba. A właśnie, jeszcze te bluesy zobaczę. No i update mam teraz. Okej, to dobrze wiedzieć. To widzowie, ja się z wami żegnam. Cześć, yo i siemano. Do zobaczenia najpewniej jutro. A jak nie, to w... Nie wiem kiedy. Ale najpewniej jutro w sobotę. Także cześć, siemano.